Cześć! Zapraszam Was na rozwiązywanie kolejnego egzaminu na prawo jazdy na kategorię B. Cieszę się, że zdajecie swoje egzaminy. Dziękuję Wam za wszystkie komentarze. Gratuluję raz jeszcze. Przypominam, że całą egzaminacyjną bazę znajdziecie w naszym serwisie ltesty kropka p l oraz w naszej aplikacji mobilnej. A my teraz już zaczynamy. Testy, próbny egzamin i rozwiąż. Czy w tej sytuacji wolno Ci opuścić miejsce zdarzenia, bo uznałeś, że sprawca wypadku udzieli pomocy poszkodowanemu? Nie, nie powinniśmy opuszczać tego miejsca zdarzenia. Odpowiedź nie. Czy na tym skrzyżowaniu wolno Ci skręcić w prawo z zajmowanego obecnie pasa ruchu? Z tego pasa możemy jechać tylko prosto, więc nie. Czy w tej sytuacji czerwone punktowe elementy odblaskowe wyznaczają prawą krawędź jezdni? Chodzi o te elementy. Tak, jest to prawa krawędź jezdni. Czy w tej sytuacji masz prawo używać świateł drogowych, czyli tak zwanych świateł długich? Nie, ponieważ moglibyśmy oślepić tego kierowcę, więc nie. Czy z zajmowanego pasa ruchu wolno Ci skręcić w lewo? Mamy nakaz jazdy w prawo, więc nie, w lewo nie możemy. Czy na tym skrzyżowaniu będzie Ci wolno zawrócić, gdy zapali się sygnał zielony? Nie, ponieważ z tego pasa możemy jechać na tym skrzyżowaniu tylko w lewo, więc nie. Czy z drogi przejazdu pojazdu uprzywilejowanego utworzonej w sposób przedstawiony na zdjęciu może skorzystać kierujący pojazdem pomocy drogowej biorący udział w akcji ratowniczej? Tak, taki pojazd może skorzystać. Czy widoczna pod znakiem tabliczka wskazuje odległość znaku ostrzegawczego od miejsca niebezpiecznego? Tak jest, za sto dwadzieścia metrów. Czy w tej sytuacji zajmujesz właściwy pas ruchu? I tu jedziemy lewym pasem ruchu, a powinniśmy jechać prawym pasem ruchu. Więc nie, nie zajmujemy właściwego pasa ruchu. Czy kierując pojazdem od zmierzchu do świtu masz obowiązek stale zachowywać szczególną ostrożność? Stale? Nie. Ostrożność? Tak, ale nie szczególną ostrożność. Czy w tej sytuacji podczas wyprzedzania wolno Ci wjechać pomiędzy jadące w kolumnie rowery? Nie, nie wolno nam wjeżdżać pomiędzy kolumnę. Czy w tej sytuacji masz obowiązek zatrzymać się przed wjazdem na skrzyżowanie? Nie, ponieważ obowiązuje nas tutaj sygnalizacja świetlna, która w tej chwili jest zielona, więc nie. Zamierzasz skręcić w prawo. Czy masz pierwszeństwo przed motocyklistą skręcającym w lewo? Jesteśmy na drodze podporządkowanej. Motocyklista jest na drodze z pierwszeństwem. Nie mamy przed nim pierwszeństwa, więc odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji masz prawo wyprzedzić pojazd, który jedzie przed tobą?
I tu mamy znak ostrzegający o przejeździe dla rowerzystów, więc nie, nie możemy tutaj wyprzedzać. Czy w tej sytuacji możesz ominąć stojący pojazd przed przejazdem kolejowym? Nie. Czy następny sygnał będzie Ci zabraniał wjazdu na skrzyżowanie? Nie, on będzie zezwalał nam na wjazd, bo teraz nie możemy wjechać. Czyli nie. Czy w tej sytuacji po zakończeniu wyprzedzania masz obowiązek powrócić na prawy pas ruchu? Tak jest. Czy w tej sytuacji nadawane sygnały świetlne zabraniają wjazdu za sygnalizator? Tak, zabraniają. Czy skręcając w lewo na tym skrzyżowaniu masz pierwszeństwo przed nadjeżdżającym z przeciwka pojazdem? Widzieliśmy, że jest to skrzyżowanie równorzędne, więc jeżeli skręcamy w lewo, to nie mamy pierwszeństwa. Czy zakaz określony tym znakiem obowiązuje Cię do najbliższego skrzyżowania? Tak jest. Z jaką maksymalną dopuszczalną prędkością możesz jechać, kierując samochodem osobowym o dopuszczalnej masie całkowitej trzy tony na drodze ekspresowej jednojezdniowej? A sto dwadzieścia kilometrów na godzinę, B sto kilometrów na godzinę czy C dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę? Przy drodze jednojezdniowej ekspresowej obowiązuje nas maksymalna prędkość stu kilometrów na godzinę, czyli odpowiedź B. Jadąc zimą spotykasz na poboczu sinego, półprzytomnego, wyziębionego człowieka. Jak należy mu pomóc? A. Podać mu gorący napój. B. Podać mu alkohol. C. Wezwać zespół ratownictwa medycznego, zabrać go do samochodu, okryć i powoli ogrzewać. Powinniśmy wezwać zespół ratownictwa medycznego i zabrać go do samochodu, czyli odpowiedź C. Czy w celu wydania międzynarodowego prawa jazdy powinieneś zgłosić się do wojewody? A. Nie, takie prawo jazdy wydaje starosta. B. Tak, ale trzeba uiścić opłatę ewidencyjną. C. Tak, w każdym przypadku. Nie, ponieważ takie prawo jazdy wydaje starosta, czyli odpowiedź A. W której z wymienionych niebezpiecznych sytuacji na drodze najlepiej sprawdzi się pojazd wyposażony w tak zwane E S P, czyli układ stabilizacji toru jazdy? A. W sytuacji konieczności hamowania na drodze gruntowej. B. W sytuacji konieczności ostrego hamowania podczas zmiany pasa ruchu. C. W sytuacji gwałtownego ruszania na śliskiej nawierzchni. I E S P sprawdzi się w tym przypadku w sytuacji konieczności ostrego hamowania podczas zmiany pasa ruchu, czyli odpowiedź B. Jakie muszą być spełnione warunki podczas przewożenia dziecka na tylnym siedzeniu samochodu osobowego? A. Przewożone dziecko ma co najmniej sto trzydzieści pięć centymetrów wzrostu, jest przypięte tylko pasami bezpieczeństwa, gdyż masa i wzrost uniemożliwia przewóz w foteliku lub innym urządzeniu przytrzymującym dziecko. B. Przewożone dziecko ma co najmniej sto dwadzieścia pięć centymetrów wzrostu, jest przypięte tylko pasami bezpieczeństwa, gdyż masa i wzrost uniemożliwia przewóz w foteliku. C. Nie można przekraczać prędkości pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. I tutaj, jeżeli chodzi o te warunki, to musi mieć co najmniej sto trzydzieści pięć centymetrów wzrostu, czyli prawidłowa odpowiedź to odpowiedź A.
Który z wymienionych dokumentów kierujący pojazdem zarejestrowanym na terytorium R P musi mieć przy sobie i okazywać na żądanie uprawnionego organu? A. Potwierdzenie opłacenia obowiązkowego ubezpieczenia odpowiedzialności cywilnej właściciela pojazdu. B. Dowód rejestracyjny. C. Jeśli kierujący ma uprawnienia do kierowania ograniczone do pojazdu wyposażonego w blokadę alkoholową, zaświadczenie o pozytywnym wyniku badania technicznego w tym zakresie. I powinniśmy mieć właśnie to zaświadczenie, jeżeli mamy taką blokadę, czyli odpowiedź C. Przewożenie dziecka w foteliku bezpieczeństwa zamontowanym tyłem do kierunku jazdy na przednim siedzeniu pojazdu samochodowego wyposażonego w poduszkę powietrzną dla pasażera jest A. Dozwolone bez ograniczeń, B. Zabronione, C. Dozwolone, jeżeli poduszka powietrzna nie jest aktywna podczas przewożenia. Jeżeli poduszka powietrzna nie jest aktywna, to jest dozwolone, czyli odpowiedź C. O ile czasu starosta wydłuży okres zatrzymania prawa jazdy, jeśli zostałeś zatrzymany do kontroli, gdy prowadziłeś pojazd, pomimo że wcześniej zatrzymano Ci prawo jazdy na trzy miesiące za przewożenie osób w liczbie przekraczającej o dwie liczbę miejsc określoną w dowodzie rejestracyjnym samochodu osobowego? A o kolejny miesiąc, B o kolejne dwa miesiące, czy C o kolejne trzy miesiące? I wydłuży ten okres o kolejne trzy miesiące, czyli odpowiedź C. Który z czynników ma bezpośredni wpływ na długość drogi zatrzymania samochodu osobowego? A. Masa pasażera, B. Prędkość i stan nawierzchni, C. Masa pojazdu. Bezpośredni wpływ na długość drogi zatrzymania ma prędkość i stan nawierzchni, odpowiedź B. Na jakie czynniki i okoliczności musisz zwrócić uwagę, dobierając bezpieczną prędkość jazdy do panujących warunków drogowych? A. Tylko na znaki zakazu. B. Rodzaj nawierzchni oraz warunki panujące na drodze. C. Tylko na prędkość jazdy innych uczestników ruchu. Podobne do poprzedniego pytania, powinniśmy zwrócić uwagę na rodzaj nawierzchni oraz warunki panujące na drodze, czyli odpowiedź B. Jakie jest przeznaczenie trójkąta, który stanowi obowiązkowe wyposażenie samochodu osobowego? A. Oznaczenie ładunku na bagażniku dachowym pojazdu. B. Ostrzeganie o unieruchomieniu pojazdu na drodze z powodu awarii. C. Oznaczenie niesprawnych tylnych świateł pozycyjnych poruszającego się pojazdu. I trójkąt awaryjny służy nam o ostrzeganiu o unieruchomieniu pojazdu na drodze z powodu awarii, czyli odpowiedź B. Który z wymienionych czynników ma bezpośredni wpływ na drogę hamowania? A. Oznakowanie poziome. B. Stan hamulców. C. Oznakowanie pionowe. No tu dość proste. Stan hamulców, wiadomo, odpowiedź B. I mamy to. Mamy wszystkie odpowiedzi prawidłowe. Dziękuję Wam bardzo za wspólne rozwiązywanie. Zapraszam do naszych serwisów społecznościowych, Instagram, Facebook, do naszego serwisu ltesty kropka p l. Pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnym filmie.